Już niedługo moja nowa siedziba. Już niedługo nowa siedziba Dębowego. <laughs> Jest 24 stycznia 2023 roku. Na początku tego roku zapadły dla mnie bardzo ważne decyzje, zarówno w życiu mnie jako poszukiwacza, jak i w moim życiu prywatnym. Przez najbliższy rok do półtora dużo się zmieni. Ten rok zapowiada się dla mnie bardzo pracowicie, ale mam nadzieję, że będzie bardzo owocny. W tym filmie postaram się Wam pokazać w dużym skrócie wszystko, co udało mi się w tym roku zrobić i osiągnąć, ponieważ czeka mnie spora ilość kursów, zajęć i myślę, że dość spora presja. Tak więc zaczynamy tą piękną podróż, która mam nadzieję, że będzie bardzo owocna i zaprowadzi mnie tam, gdzie moje miejsce. Mam 19 marca. Słuchajcie, w dniu wczorajszym, 18 marca, odbyła się kolejna ważna rzecz dla mnie, kolejny krok do przodu. Odbyło się szkolenie. W dniu 18 marca odbyłem pierwsze szkolenie pod okiem archeologów. W dniu wczorajszym odbyłem kurs wprowadzający do metod inspekcji terenowej. Słuchajcie, ja mam sobie dyplomik, zaświadczenie, poświadczenie wzięcia udziału. Powiem Wam, naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Było dość sporo osób. I tak, udało się to wszystko dźwignąć, udało się to wszystko zrobić. Cały dzień spędzony w towarzystwie 4 doktorów archeologii, plus około 30 osób zainteresowanych takim szkoleniem. Było naprawdę, naprawdę mega. Zajęcia odbywały się w formie częściowo wykładów i prawie 2 godziny latania po polu z wykrywką w towarzystwie tych wszystkich osób, które tam były. I to właśnie na tym wyjściu udało mi się znaleźć tą oto monetkę, którą już wcześniej mogliście zobaczyć na stronie na Facebooku. Monetka meklemburska, naprawdę, naprawdę super trafienie. Ogólnie w większości same śmieci się trafiały. Także ta monetka cieszy mnie niesamowicie. Jest to moje wejście w ten nowy etap, który już mam nadzieję, że niedługo, już za jakiś czas zacznie się w moim życiu jako poszukiwacza.
Cześć, witajcie. Witam was serdecznie po raz kolejny już w tym filmie. Słuchajcie, jestem dzisiaj strasznie, strasznie zajarany. Jestem strasznie zadowolony, udało mi się zakończyć kolejną rzecz, kolejny etap w drodze do celu. I już wam pokazuję, powiem wam, o co chodzi. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym udało mi się zakończyć kurs. Udało mi się zakończyć kurs na nurka, słuchajcie, <laughs> tak jest, zostałem nurkiem, oficjalnie jestem nurkiem, takim nurkiem, normalnym nurkiem. Skończyłem kurs OWD, także mam swój certyfikat. Jestem nurkiem do 18 metrów, także do 18 metrów mogę sobie spokojnie nurkować ze sprzętem. Jestem strasznie zajarany, strasznie mi się podobał cały kurs. Strasznie miałem bardzo, bardzo dobrego i doświadczonego instruktora. Instruktor z ponad 25-letnim doświadczeniem, zarówno wojskowym, jak i cywilnym. Naprawdę, naprawdę genialny człowiek, serdecznie go pozdrawiam. I jestem strasznie zadowolony. Jestem bardzo zadowolony, słuchajcie, teraz do przyszłego roku będę sobie spokojnie kompletował sprzęt, ponieważ no sprzęt, przynajmniej jak część z Was się orientuje, nie jest najtańszy do nurkowania. Fakt, część rzeczy mam piankę, mam rękawiczki i tak dalej, ale niestety te najdroższe części sprzętu jeszcze są przede mną, jeszcze muszę je kupić. Muszę sobie kupić skrzydło na plecy, butle, które są dość sporym wydatkiem, cały aparat oddechowy do butli muszę sobie kupić. No i kilka jeszcze rzeczy na pewno trzeba będzie dokupić, jakąś bojkę i kilka takich drobniejszych może rzeczy. Jest trochę tego przede mną, ale mam nadzieję, że do przyszłego roku mi się uda i że w przyszłym roku już zobaczycie filmy z fajnych, głębokich nurkowań do 18 metrów i że będą po prostu o wiele ciekawsze niż te, które były do tej pory. No, powiem wam, spełniam po kolei te swoje małe marzenia, dążę do celu, bo po to one są, po to są marzenia, żeby je spełniać, tak? One nie są tylko po to, żebyśmy o tym marzyli, pamiętajcie o tym, tylko są po to, żeby je spełniać. Kierujemy się z żoną takim naszym mottem, że życie się zdobywa i wy również je zdobywajcie. Nawet jeżeli to będą małe kroczki i drobne rzeczy, zdobywajcie te życie, cieszcie się nim i dążcie do tego, żeby osiągać swoje marzenia. Czy to mniejsze, czy to większe, nieistotne. Spełniajcie je. Ja spełniam i jestem z tego mega zadowolony. Ja nie miałem nic w życiu, bo my do wszystkiego sami dochodzimy. Mi nikt nie dał, mi nikt nie kupił, ja nie miałem od nikogo dane. Na wszystko pracujemy sami, w dwójkę. I wszystko, co mamy, osiągamy również sami w dwójkę. Więc uwierzcie mi, że można. Jeżeli będziecie chcieli, to można. Jeżeli nie w tym miejscu, to w innym, ale na pewno gdzieś wam się uda spełnić wasze marzenia. I tego wam życzę.
W tym momencie, jak jestem sam strasznie ucieszony z tego, że ja spełniłem swoje kolejne małe marzenie. Także dążcie do swojego, spełniajcie marzenia i oglądajcie film dalej. Zobaczycie, co jeszcze się w tym filmie wydarzy. Dziękuję bardzo za to, że jesteście i że mnie wspieracie, bo dużo to dla mnie znaczy i mam nadzieję, że będziecie jeszcze dłużej ze mną i dłużej będziecie mnie wspierać. A ja będę wspierał was, jak tylko będę potrafił. Także lećcie zobaczyć, co się działo dalej.
Cześć, witajcie. Witam was z rana. Słuchajcie, trochę się pokręcę. Mam 5:36. Jestem na parkingu pod pracą i chciałem wam coś powiedzieć i oznajmić. Słuchajcie, mam papierek. W dniu dzisiejszym składam wypowiedzenie. <laughs> Słuchajcie, rzucam pracę dzisiaj. Znaczy rzucam pracę, po prostu wypowiadam umowę po ponad 6 latach. Ponad 6 latach opuszczę to miejsce i nie wiecie, jak bardzo mocno się z tego powodu cieszę. Niesamowicie mocno. Oh, <laughs> aż jestem podekscytowany. Słuchajcie, tak. To jest kolejny krok w zmianach w moim życiu, w tym, co się będzie u mnie działo. Składam wypowiedzenie, rzucam pracę i zaczynam nowy rozdział. Dosłownie za miesiąc, no bo tyle niestety trwa wypowiedzenie, czyli mniej więcej od połowy sierpnia, będę już całkowicie wolnym człowiekiem i zupełnie innym podejściem do wszystkiego. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecę, bo jeszcze muszę ogarnąć się i oczywiście dać papier. <laughs> Do później. Usłyszymy się po pracy.
No i dobra, słuchajcie, jadę do domu. <clears throat> Jadę do domu już po pracy i powiem wam, ale ulga. <laughs> Dawno nie czułem się tak dobrze, normalnie wolność. No, powiem wam, naprawdę fajne uczucie, miłe uczucie. Powiedzieć szefowi, w cudzysłowie, żeby się gonił. <laughs> No, miło to samemu się zwolnić i widzieć tą minę zaskoczenia na twarzy, jak okazuje się, że nie rozumieją, dlaczego to robisz. <laughs> Po co? Dlaczego? Jak? A tak, po prostu. Także tak, bardzo miłe uczucie, do którego się dość długo szykowałem. No i się w końcu udało. <laughs>
Cześć. Mam kolejny papier, mam kolejny dokument. Było wypowiedzenie pracy, rzuciłem pracę, także teraz jest drugie wypowiedzenie, wypowiedzenie mieszkania. Słuchajcie, to jest moje wypowiedzenie mieszkania. A jak wypowiedzenie mieszkania, tak się domyślacie, przeprowadzka. Tak jest. Słuchajcie, będę się przeprowadzał. Wyprowadzamy się na wyspę. Zostanę wyspiarzem.
<laughs> Jestem mega zajarany, ponieważ jest to kolejne spełnienie jakichś tam naszych małych marzeń i dawka nowych doświadczeń związanych z mieszkaniem na wyspie, z tym, jak to będzie wszystko wyglądało. Ale zanim do tego dojdzie, jeszcze trochę pracy przede mną, ponieważ robota w jednym mieszkaniu, w drugim mieszkaniu, cała przeprowadzka, cała otoczka tego wszystkiego, także jeszcze dużo, dużo rzeczy przede mną, ale jestem mega zajarany. <laughs> No. Do tego to wszystko właśnie dążyło. Do tego to dąży i w tym kierunku idzie. Ale co ja wam będę mówił? Zobaczcie wszystko dalej. <laughs> A ja się zwijam, bo praca sama się nie zrobi.
Tak jak już wiecie z poprzedniego filmu, przeprowadzam się. Także tak jak widzicie za mną stoi rozłożone łóżko, poskładane meble, tutaj gdzieś wisi materac za mną. Także ja mam pełno, pełno roboty, słuchajcie, dlatego nie było za bardzo wrzucania, dlatego nie było za bardzo filmów. Tu macie kolejne kartony popakowane. Cała chata jest w totalnej rozsypce, powiem wam. Wziąłem się za malowanie pokoju chłopaków, bo mieszkanie musimy zdać w takim samym stanie, w jakim zostało ono od nas wzięte. Jak widzicie za mną zwykła oprawka tylko wisi, z samą żarówką, nie ma nic kompletnie więcej, wszystko jest praktycznie już usunięte, posprzątane. Zostały tylko meble, które wyrzucamy i kilka drobiazgów, które czekają na transport większych rzeczy. Ja maluję w tym momencie. Odświeżam mieszkanie, bo ma być oddane w takim stanie, w jakim zostało nam dane. Także wszystkie ściany na biało, wszystko odmalowane, wszystko odświeżone. I to jest właśnie to, dlaczego nie było nic wcześniej, dlaczego nie wrzucałem filmów za bardzo z poszukiwań, tylko sporadycznie coś wjeżdżało, ponieważ mam naprawdę kupę roboty związaną z tym wszystkim, z całą tą przeprowadzką i tak dalej. Tu macie kolejny pusty regał, tu są kolejne kartony, jak widzicie, popakowane. Łóżko młodej, tak samo złożone i czekające na transport. Z przeprowadzką mieliśmy kupę, kupę rzeczy, ponieważ trzeba było załatwić dużo, dużo, dużo dokumentów, dużo spraw związanych z dziećmi, ponieważ to jest dwójka dzieci, którą przenosimy do innych szkół, to jest trzeci, który zmienia przedszkole. Także to wszystko trzeba było jechać, załatwić, ugadać, znaleźć w ogóle miejsce, gdzie to może być. Nie było to wcale takie proste, nie było to najłatwiejsze, ale się udało wszystko i idzie wszystko ku lepszemu. Jeszcze chwila, jeszcze moment, odbierzemy klucze i zaczynamy przewozić meble, zaczynamy przewozić rzeczy. To, co mogę sam przewieźć, przewiozę sam, jakieś mniejsze rzeczy. Wszystkie duże gabaryty czekają na transport, czekają na firmę transportową, przeprowadzkową, która nam to wszystko zabierze i przewiezie. Także ja lecę malować pokój, ponieważ mam jedną ścianę żółtą, jedną niebieską, także myślę, że z 2-3 krycia przynajmniej farbą będą. I tyle na ten moment. Za chwilę się do Was włączę ponownie.
Pierwsza warstwa pomalowana. Echo pewnie jak sam spip. Ale dobra, słuchajcie. To była żółta ściana, pierwsza warstwa. No i będzie na pewno drugi jeszcze malowane, tak jak widzicie, tak do połowy już trochę przeschło. Także w miarę to pokryło, no ale środek jest świeżo i góra pomalowane, także jeszcze przybija. Jeszcze będzie walka, przynajmniej jedna warstwa. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale mam gorszą ścianę, ponieważ ta była żółta i tu nie było tak źle. Patrzcie teraz na to. Z tą niebieską ścianą to dopiero będzie walka. No myślę, że tak pójdzie. W trzech razach może się zamknę, nie? Aczkolwiek myślę, że będzie ciężko, nie? Także zobaczymy. Także tak to na razie wygląda, słuchajcie, moje życie, dlatego nie mam czasu na poszukiwania za bardzo, na latanie z wykrywką, na łowienie magnesem. Uff, powiem wam, dużo roboty, żeby przeprowadzić 5 osób, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma i co ważniejsze, żeby spełniać marzenia, trzeba coś w tym kierunku robić. Także ja się cieszę, podśpiewuję, pogwizduję sobie malując ściany, jestem zadowolony, bo wiem, co mnie czeka. No już w sumie też poniekąd wiecie. <laughs> Dobra, słuchajcie, idę się czegoś napić. Czekam, aż ta ściana wyschnie. No i co, wezmę się za drugą, bo muszę tą ścianę też odświeżyć, mimo że jest biała, ale wiecie co, chodzi o to, że o takie pierdoły, jak są jakieś takie plamki porobione gdzieś tam przez dzieciaki, jak się bawiły, tak jak tu jakieś takie pobrudzenia, to wszystko musi być odświeżone, ponieważ my się stąd wyprowadzimy i po nas wprowadza się tu ktoś inny, także jeżeli mieszkanie jest odświeżone, to spółdzielnia nie musi nic robić i jest wszystko z głowy. Sprawa wygląda tak, że pewnie część z Was się zastanawia, ale po co to robisz, po co malujesz, po co to odświeżasz, przecież spółdzielnia to zrobi, jak nie wiem. Słuchajcie, tak, sprawa wygląda w ten sposób, że spółdzielnia by to zrobiła jak najbardziej, ale z kaucji, którą my zapłaciliśmy za to mieszkanie, byśmy mieli potrącone tak mniej więcej około 500 euro za malowanie całej chaty. Także wiecie, jeżeli my tam zapłaciliśmy 1000, około 1800 euro kaucji, to za pomalowanie by nam zabrali 5, ja obstawiam, że 500, no ale mogło być trochę więcej, ponieważ mieszkanie jest dość spore, wiecie jak to. Oni nie patrzą swoimi cenami, że przyjdzie ktoś ze spółdzielni odmaluje, tylko oni wezmą malarza, który przyjedzie i to zrobi, a malarz swoje weźmie. Także myślę, że 500 to byłoby takie minimum, takie 5-6 stów obstawiam, żeby wzięli za to malowanie. Za poprzednie mieszkanie nas kasowali 4 stówy, bo nie malowaliśmy. I teraz powiedziałem, że pomaluję sam. Wolę kupić farbę w sklepie, poświęcić sobie, nie wiem, kilka dni na to, żeby odmalować całe mieszkanie, ale 5-6 stówek mieć w kieszeni, nie? <laughs> Wydaje mi się, że sensowne. Także tak, to no idę się napić, tak jak powiedziałem, i biorę się za następną ścianę, żeby wszystko wyglądało w porządku, żeby się nie mieli do czego przyczepić, żeby nam oddali całą kaucję.
Witam was kolejnego dnia. Wczoraj było malowanie, dzisiaj jedziemy. Panowie gotowi?
Tak.
Pilot numer 1, pilot numer 2. Także tak. Jedziemy. Wieziemy pierwszą partię rzeczy. Przenosimy się. Także komu w drogę, temu czas. Zadowoleni?
Tak.
No gdzie mi tu zasłaniasz, a ten nygus jeden. No i jest, mamy to, mamy nowe klucze. Widzicie, białe nowe mieszkanie. No i co wam powiem, słuchajcie, no super. Mega, mega się cieszę, jestem mega zadowolony. Pierwszy transport do wniesienia. I tak jak w tle słychać, mewy i morskie powietrze. Zadowolony Oskar?
Tak.
Tak? Igor?
Tak.
Laura?
Tak.
Wszyscy zadowoleni. Żona też tylko. Nie lubi występować przed kamerą, także my rozpakowujemy się i ogarniamy sobie coś.
Cześć, witajcie. Witajcie po pierwszej nocy. No, słuchajcie, no, jedną noc dzisiaj tu nocowaliśmy i dzisiaj zawijamy do domu z powrotem, dopiero co wstałem. I no pierwsza noc super. Mewy nas obudziły rano, także niesamowita sprawa, w końcu mewy, nie jakieś wrony czy inne dziwactwa. No i było fajnie, siedzę, ogarniam się, czekamy na gościa od internetu, musi przyjechać, wszystko podłączyć. No i może się z morzem dzisiaj przywitamy. Jak się przywitamy z morzem, to wy też się przywitacie. Na razie idę się ogarniać, musimy coś zjeść. I co? No i czekamy. Czekamy, bo trzeba dzisiaj z powrotem zawijać do starego mieszkania i w następny weekend z następną porcją rzeczy trzeba przyjechać. Powiem wam fajnie, no miło, przyjemnie, powietrze jest zupełnie inne. Będzie dobrze, będzie fajnie. <laughs>
Już niedługo moja nowa siedziba. Już niedługo nowa siedziba Dębowego. <laughs> Spełniajcie marzenia, bo warto. Tylko tyle wam powiem.
Witajcie kilka dobrych dni później. Jestem już w pustym mieszkaniu, także możecie mieć przegłos. Może iść echo. No i słuchajcie, jestem gotowy do oddania mieszkania. Wszystko mam przygotowane, odmalowane. Tak jak powinno być. Wyczyszczone, opróżnione. Słuchajcie, no i jutro, w dniu jutrzejszym, tak, z rana o 10 mam zdanie tego mieszkania. No nie, w tym pokoju nie będzie dobrze. <laughs> Słuchajcie, mam zdanie mieszkania i kończę ten rozdział i zaczynam nowy. Także zacznie się nowy rozdział dla mnie na wyspie. <laughs> Tak, to jest po prostu coś niesamowitego. Już rodzinka jest na miejscu, oni już się cieszą morzem, cieszą się plażą, bawią się, jeżdżą. No ale swoje trzeba zrobić, trzeba do końca wszystko przygotować. Zostało mi jeszcze parę rzeczy do zebrania, ale to zabiorę wszystko już jutro, jak będę wracał stąd, wyjeżdżał, żegnał to miejsce na stałe. Także tak to, no. I co, no parę lat ładnych tu minęło w tej miejscowości. I koniec. Jak ja się cieszę, nawet nie macie pojęcia, jak ja się cholernie cieszę. Jak mi się tu nie podobało, to jest, w głowie się nie mieści. No ale dobra. Nie będę wam teraz zawracał gitary, odezwę się do was już jak będę na miejscu. Być może z plaży, a być może z domu, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Jeszcze kupa roboty przede mną, jeszcze dużo rzeczy do zrobienia jest, bo muszę poskładać meble dzieciakom nowe, bo mają tam jakieś szafy nowe, łóżka, coś tam im wymieniliśmy. Kupa rzeczy do składania, kupa rzeczy do układania. Jeszcze masa roboty przede mną. No ale mam nadzieję, że jak tylko uda mi się to w miarę szybko ogarnąć, ruszę z powrotem z poszukiwaniami i nie będziecie musieli patrzeć na białe ściany, składanie mebli czy tego typu rzeczy. <laughs> Także na ten moment to tyle i czekajcie, aż się znowu odezwę.
No i tak to dojechaliśmy do końca, słuchajcie, tej przeprowadzki. Witam was z mojego nowego miejsca zamieszkania, witam was z wyspy, witam was z Rugi, witam was z mojej nowej siedziby, z mojej nowej bazy, z mojego nowego życia. <laughs> Także tak to wyglądało wszystko u mnie. Potoczyło się o wiele szybciej niż miało de facto, bo obstawialiśmy sobie wszystko do 1,5 roku. Udało się wszystko załatwić w pół roku, także bardzo się z tego cieszę, jak my wszyscy. Także teraz tak, teraz głównym motywem przewodnim, słuchajcie, będzie to, co widzicie za mną, będzie plaża, będzie morze i strasznie, ale to strasznie się z tego cieszę. Także tyle w tym filmie, słuchajcie. Ja zabieram dzieciaki, zaraz lecimy na jakieś lody.
A Was zachęcam do subskrybowania, jeżeli tego nie robicie, i do śledzenia dalej kanału i tego, co się będzie na nim działo, bo mam nadzieję, że będzie naprawdę fajnie i naprawdę ciekawie. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!